Prezentujemy Państwu nową wersję cenionego programu Auto Trener. Program ten został stworzony przez instruktorów dla instruktorów. Jego poprzednie wersje są od lat z powodzeniem wykorzystywane we wiodących ośrodkach szkolenia kierowców na terenie całego kraju. Obecnie program został gruntownie rozbudowany. Zmieniliśmy teksty tak, aby dokładnie opisywały zasady ruchu drogowego. Są one napisane przystępnym językiem, zrozumiałym dla kursantów. Większość sytuacji jest teraz ilustrowanych nie tylko planszami, ale także zdjęciami i filmami. Nowy program nazwaliśmy Auto Wykłady. Nasz program, jako jedyny na rynku, zawiera setki przykładów, za pomocą których instruktor powtarza i pogłębia omówiony temat. Przykłady są czytane przez lektora i składają się z dwóch części – pytania i odpowiedzi, dzięki czemu słuchacz dokładnie utrwala sobie przepisy. Omawianie przykładów pozwala na dłuższe zatrzymanie uwagi słuchaczy, czyni wykład bardziej dynamicznym oraz zapewnia pełne i aktywne uczestniczenie kursanta w wykładzie.
Czy kierujący pojazdem zajął odpowiedni pas do skrętu w lewo?
Tak. Bardzo dobrze. Tu się przyjrzyjmy.
Czy kierujący pojazdem zajął odpowiedni pas do skrętu w lewo?
Czyli pani Renata. Tak. Bardzo źle, pani Renata. Ale to jeszcze się uczymy. Czyli już mówiłem, że jeżeli mamy po prawej ręce podwójną ciągłą, tak jak tutaj, to jesteśmy pod prąd, bo podwójna ciągła wyznacza oś jezdni dwukierunkowej. Także wjechaliśmy bardzo źle.
W tej sytuacji kierujący pojazdem nieprawidłowo skręcił w lewo, z lewego pasa ruchu na drodze dwukierunkowej.
Czy kierujący pojazdem zajął odpowiedni pas do skrętu w lewo?
Mariusz? Oczywiście, wjechał pod prąd.
Program pozwala wykładowcy na dostosowanie sposobu prezentacji do swoich potrzeb. Wszystkie zawarte w programie tematy czytane są przez lektora.
Drogi, gdyby jednak obok nas ktoś był. W czasie zmiany pasa dobrze jest lekko przyspieszyć. Po zmianie pasa ruchu wyłączamy kierunkowskaz.
Wykładowca może także posłużyć się prezentacją, prowadząc zajęcia samodzielnie.
Są znaki i pokazują, z którego pasa, czyli na przykład ten znak kierunki na pasach ruchu, czy takie znaki pionowe. No, czyli tu jest oczywiste, że z tego pasa prosto w prawo, z tamtego prosto w lewo. Czyli jak jesteśmy na pasie, który jest prosto w prawo przed rondem, to nie można z tego pasa zawracać czy jechać. Jeżeli na wprost, to wszyscy obserwują, gdzie będę jechał, czyli jeżeli na wprost, nie włączam kierunkowskazu i dopiero minąwszy ten pierwszy zjazd, koniecznie włączam prawy kierunkowskaz, sygnalizując, że zjeżdżam z ronda.
Do programu dołączamy przewodnik wykładowcy, w którym drukujemy wszystkie teksty z układem plansz i filmów. Ułatwia to prezentację wykładu własnymi słowami. Tylko nasz program jest tak ułożony, że instruktor jest w stanie kontrolować, w jakim stopniu kursanci zrozumieli przepisy ruchu drogowego. W tym celu każdy temat oprócz przykładów zawiera testy jednokrotnego wyboru. Testy te instruktor rozwiązuje z kursantami na kolejnych zajęciach w rosnących odstępach czasu. Testy pozwalają także kursantom oswoić się z wymaganiami nowego egzaminu teoretycznego.
Czy kierujący pojazdem zajął odpowiedni pas do skrętu w lewo? A. Tak. B. Nie. Czy kierujący pojazdem skręcił prawidłowo? A. Tak. B. Nie. Czy kierujący pojazdem zajął odpowiedni pas do skrętu w lewo?
Tutaj A.
Czy kierujący pojazdem skręcił prawidłowo?
Czyli co tu będzie?
A. Tak.
Tu jest B.
B. Nie.
Bo przed skręceniem był na lewym, po skręceniu na prawy, a dwa były do skrętu.
Czy kierujący
W odpowiedzi na oczekiwania klientów nowe wydanie Autotrenera zostało przygotowane w dwóch wersjach. Na płytach D V D jako program komputerowy. Oba wydania zawierają te same treści. Oferujemy ośrodkom wybór wersji najbardziej odpowiadającej ich potrzebom. Poniżej przedstawiamy charakterystyczne cechy każdej z nich. Zaletą płyt D V D jest to, że nie trzeba ich instalować. Można odtworzyć je na dowolnym komputerze lub odtwarzaczu D V D. Odtwarzając prezentację na płycie D V D można skorzystać z opcji odtwarzania ciągłego, wówczas prezentacja jest odtwarzana bez przerwy. Wadą tej wersji jest brak możliwości edytowania prezentacji i aktualizacji przez internet, którą posiada wersja komputerowa. Wersja na komputer pozwala na edycję prezentacji poprzez przesuwanie lub usuwanie poszczególnych elementów, co daje wykładowcy większą swobodę w prowadzeniu wykładu. Program ma możliwość zapamiętywania osobistych ustawień w przypadku korzystania z programu przez kilku wykładowców. Wersja komputerowa posiada także opcję aktualizacji przez internet, co daje możliwość nieodpłatnego dostosowania programu do zmian w przepisach. Ta wersja wymaga zainstalowania. W wersji komputerowej nie ma możliwości włączenia odtwarzania ciągłego. Obsługa prezentacji jest w obu wersjach podobna. W wersji D V D za pomocą pilota odtwarzacza. W wersji na komputer za pomocą myszki, klawiatury lub prezentera multimedialnego.
W celu uniknięcia zniekształceń obrazu w czasie odtwarzania obie wersje są dostępne w dwóch formatach dostosowanych do rodzaju posiadanego sprzętu. Panoramicznym szesnaście na dziewięć, prostokątnym cztery na trzy. Wersją podstawową jest wersja panoramiczna. Zachęcamy ośrodki, aby kupując monitory czy rzutniki multimedialne wybierać te z możliwością odtwarzania w formacie szesnaście na dziewięć. Dla klientów posiadających sprzęt odtwarzający w formacie cztery na trzy przygotowaliśmy wersję programu w tym formacie. Wersja, którą oddajemy do Państwa rąk, to zupełnie nowa jakość spełniająca najwyższe standardy. Program, który łączy w sobie znaną już skuteczność i komfort użytkowania. Nowy program charakteryzuje się większą dynamiką, ogromną ilością materiałów multimedialnych, dopracowaną grafiką. Program AUTO Wykłady zarówno w wersji na komputer, jak i D V D jest uzupełniony o program komputerowy Autoćwiczenia, dzięki któremu kursanci będą mogli utrwalać wiedzę lub uzupełniać opuszczone wykłady. Program ten od początku posiadał testy jednokrotnego wyboru. Teraz ten dział został bardziej wzbogacony.